Cześć, tym razem pogadamy sobie o zaciskach, generalnie o układzie hamulcowym. Przygotowałem sobie tutaj rzeczy, które mamy z auta wyścigowego. One zostały po sezonie rozebrane, przejrzane, zamówione poszczególne elementy, które wymagają gdzieś tam naprawy. I mamy tutaj to, co nam się kręci, to, co jest na piastach, to, co powoduje generalnie, że auto zaczyna nam wstawać. Nie przyniosłem tutaj specjalnie pompy ABS, również pedalboxa i pomp, bo to nagramy później kolejny odcinek o tym. Ale teraz do celu. Mamy tutaj dosyć topowy zestaw. Tak naprawdę jest to sprzęt w cenie auta. Te cztery zaciski i komplet tarcz to jest fajny samochód z salonu. Ale może ktoś się zapyta, dlaczego takie drogie rzeczy, bo można przecież kupić kit uliczny z jakiegoś cywilnego samochodu. Ale wiecie co? Zrobimy tutaj cięcie. Ja pójdę po jeszcze jeden zacisk, żeby Wam pokazać, co było przedtem i dlaczego żeśmy tyle kasy zainwestowali. Zaraz wracam. Jestem z powrotem. Mam zaciski, które były oryginalnie. Ale zacznijmy może od tego, co to jest. Jest to zestaw zacisków na przód AP Racing 5000R. Tutaj będzie widać. To są zaciski tylne, to są zaciski przednie. Na zaciski tylne czekaliśmy 9 miesięcy. Taki był termin. Jeszcze okazało się, że gdzieś tam paczka nam zaginęła, coś i one przyjechały po sezonie nam. Akurat po ostatnim weekendzie. Więc one jeszcze są oklejone, nie były założone na aucie, nie mamy adapterów, nie mamy nic. Te zaciski to są potężne zaciski sześciotłoczkowe, które wykorzystujemy na przód, też AP Racing, tylko tutaj nie widać, co to jest za model. Generalnie to jest ten sam model, tylko po prostu większa wersja. Dlaczego nie widać? Bo mamy tutaj takie specjalne naklejki, na których widać, do jakiej temperatury się zacisk rozgrzewa. Posiadamy również tutaj na tarczy Specjalne kolory są pomalowane farbami, które jeśli temperatura tarczy osiągnie około 600 stopni, to zaczynają się wypalać różne kolory. Tutaj widać było zielone, pomarańczowe i czerwone i widać, że tarcza pracowała w temperaturze tutaj tej zielonej, że aż wypaliło nam i zrobiła się biała. Ale wracając do zacisku. Zacisk jest zajebisty. On jest zoptymalizowany pod względem masy, wytrzymałości. Tutaj czym się charakteryzują generalnie zaciski do motorsportu? One nie posiadają gumek wokół tłoczków. Posiadają też oczywiście nacięcia na tłoczkach po to, żeby jeszcze bardziej odprowadzić te gazy, tę temperaturę, która tutaj powstaje. Mają też łatwy dostęp do wymiany klocków, bo odkręcamy dwie śruby, wsadzamy klocek, siup, i już nam wszystko tutaj śmiga. Jest też wersja, znaczy możemy zamiast tego mocowania zrobić wersję jakby endurance'ową, gdzie jedną śrubką odpina nam się cały zaczask i można wyjmować i wsadzać te klocki. Więc nie mamy tutaj gumek. One piszczą, wpadają w wibracje te klocki, bo wszystko tutaj jest na sztywno. Dlatego te auta wyścigowe gdzieś tam można słychać na dojazdówkach, jak grzeją, to one strasznie wpadają w rezonans i bardzo mocno piszczą. Nie nadaje się to zbytnio do jazdy na co dzień, ponieważ w krótkim czasie zaczyna nam tutaj się syf dostawać, zaczyna nam korodować. Nawet jeśli one są z nierdzewki, to i tak gdzieś tutaj piasek coś zaczyna nam rysować bardzo mocno ten tłoczek. A ta gumka, która jest dookoła, powoduje to, że ten syf nie dostaje się do środka, tylko wypada. A tutaj no, nie ma kompromisu, auto jest tylko na tor. Wiadomo, że po każdym weekendzie wyścigowym wszystko jest przeczyszczone, przejrzane, rozebrane i wszystko śmiga. Tak samo tutaj widać, że na zacisku temperatura pracy była około 100, 165 stopni. Więc jeszcze trochę mógł pocisnąć wyższe temperatury. I tutaj mamy oczywiście customowe adaptery. Też gdzieś tam staraliśmy się jak najbardziej odchudzić. One dochodzą sobie tutaj, przychodzą. Przykręcamy je tak do piasty i montujemy na aucie. I to jest customowe. Customowe również mamy dzwony do tarcz. Oczywiście inne są na przód, inne są na tył. I Pogadajmy jeszcze troszkę o klockach. Spójrzcie, jaki on jest wielki, jaki on jest gruby. Jeżeli damy dwa obok siebie, ja, ale materiału. I filozofia jest taka, że ten klocek ma się sypać, ma odbierać całą temperaturę. Żeby było efektywne hamowanie, musi coś być tracone. I tutaj mamy tego klocka tak dużo po to, żeby on się tracił, żeby on oddawał temperaturę, żeby nam nie przegrzewał tarczy, nie przegrzewał zacisków, bo to będzie powodowało to, że szybciej musimy wymienić tarcz, a klocki są tańsze niż tarcze. Mamy omówione przody, jeżeli chodzi o zaciski na tył, nie mam jeszcze klocka, ale pogadajmy trochę o tarczach. Tarcze są to pływający zestaw z dzwonem aluminiowym, po to, żeby... Dzwon aluminiowy, tarcza jest stalowa. One są tutaj na takich bobinach, ja nie mam wszystkich wkręconych, ale ta tarcza ma pływać. Cała tutaj się rusza, wpada w rezonans. Po co to jest? Bo wyobraźcie sobie, że ta tarcza rozgrzewa się do 600-700 stopni i ona później się krzywi. Jak metal się rozszerza, to zwiększa swoją objętość, jak się chłodzi, to się zmniejsza. I ona pracuje, pracuje, pracuje. I chodzi o to, żeby to wszystko pływało, żeby nie powodowało to, że jak rozszerza się, to również ten dzwon, gdzie są potężne naprężenia, ciągnie za sobą, tarcz ciągnie za sobą dzwon. I wtedy powstają pęknięcia w tych materiałach. I tutaj aluminium też jest po to, że no masa obrotowa, im lżej, tym lepiej, więc ten dzwon jest aluminiowy, lepiej się to wszystko kręci i pasuje. Jeśli chodzi o różnicę, bo różnicę w zaciskach pokazałem Wam na początku. Jeżeli rozmawiamy o tarczach, to mam tutaj, bo to są nowe, zużywane, czyli to są nowe tarcze wraz z adapterami, z dzwonami, które będą z tyłu w GTR-ze, tam co za mną stoi, a z przodu w treningówce. Zaraz powiem dlaczego tak, a nie inaczej, ale pokażę Wam różnicę, jaka jest 378 mm tarcz, a 355. To i tak są potężne tarcze. To jest kawał mięcha. One są przepotężne. Jeżeli tutaj byśmy z boku spojrzeli na grubość, Bum. Potężne są te adaptery. Zaraz spróbuję Wam zorganizować coś, żeby pokazać, jak wygląda cywilna tarcz. Zobaczę, z jakiego auta mi się uda ją dostać. Zaraz jestem. I tak. To jest oryginalna tarcz z E43 M3, E46 M3 na przód. A to jest tarcz moja. Ale wiecie, no, na średnicy to nie ma jakiejś dużej różnicy. Ale zobaczcie na grubości. Zobaczcie, ile tu jest otworów wentylacyjnych. Zobaczcie, jak malutko tu jest. A one? Ta jest lżejsza nawet przez ten dzwon. Ale tutaj też mamy kombinowany troszkę dzwon, bo jest do sportu. I co? I generalnie co nam dają duże tarcze? Dają nam to, że hamowanie jest efektywniejsze, ale to nie wpływa aż tak mocno, bo robiliśmy testy z mniejszymi tarczami i nawet nie chodzi o efektywne hamowanie, o jakby drogę hamowania, tylko o powtarzalność hamowania. Jeżeli mamy większą tarcz objętościowo, to możemy powtarzać ciągłe, intensywne hamowania więcej razy. A na tej tarczy ona już nam ciepła nie odda tak dobrze. I każde hamowanie będzie coraz gorsze, coraz gorsze, coraz gorsze. Dlatego jakbyście wzięli jedno hamowanie, to to wytrzyma. Bo producent przewidział to, nie wiem, na dwa awaryjne hamowania. A wyobraźcie sobie, że my przez 30 minut hamujemy za każdym razem w ostatnim momencie na pograniczu przyczepności slika, czyli opony, która jest dużo bardziej przyczepna. No i to mamy te stare tarcze, dzwony. Rzućmy jeszcze okiem na zaciski. Dlaczego zmieniliśmy zacisk? Bo wiadomo, wiele osób może zmienić tarcz na większą, dać jeszcze wlot powietrza na tarczę. Ale dlaczego zmieniliśmy zaciski? Wezmę sobie z... To jest seryjny zacisk z jakiegoś M-pakietu. On był z autem, to nie jest od E46, to jest od jakiegoś innego auta. No i co? Zacznijmy może od Góry, od boku, o. Zobaczcie, to jest jeden monoblok jakby, a tutaj mamy wiele różnych przefrezowań, przetłoczeń, które powodują to, że jeszcze lepiej się chłodzi ten zacisk i nie ma problemów ze sztywnością, bo tu jest zoptymalizowane, a tutaj mamy jeden blok i jest cięższy, więc ten jest cięższy, ten jest lżejszy. Spojrzymy tak trochę od boku, no to wiadomo, tutaj jest pod szerszą tarcz, tu jest pod troszkę węższą, ale zaczynamy patrzeć i co tutaj się dzieje. Tutaj mamy gumki. Gumki czego nie lubią? Temperatury wysokiej nie lubią. Dlatego mamy popalone gumki. Tu jest wszystko popalone. Ale pokażę Wam jeszcze śmieszniejszą rzecz. Pojechaliśmy sobie na trening, przetestować chcieliśmy sobie coś w aucie. Wymieniamy klocki i co? <laughs> Weź pokaż z bliska. Rozpadł nam się jeden tłoczek aluminiowy. To są aluminiowe tłoczki. I to przekreśliło w ogóle te zaciski. One seryjne nie lubią ciepła, nie są przygotowane pod takie obciążenia. Możemy tutaj zważyć. Jeśli przyniosłem tutaj specjalnie wagę, ukradłem mamie z kuchni ją. I co my tu mamy? Zacisk AP 3 kg i 100 gramów. Zacisk BMW 4 kg 300 gramów. Czyli mam kilogram 100 czy kilogram 200 lżej. To się tak mówi, ale jak nagle policzymy sobie raz, dwa, trzy, cztery, to się okazuje, że mamy 4,5 kg, 5 kg lżej. Plus super zoptymalizowane adaptery. Kolejne, nie wiem, po 200 gramów, to mamy kolejny kilogram. Tarcze, inne rzeczy i nagle się okazuje, że na zaciskach, na dobrym układzie hamulcowym możemy 10 kg zejść, a to jest masa nieresorowalna. Przypomnę. Więc te zaciski zostają sobie u nas gdzieś tam na półce, jakby ktoś chciał sobie gdzieś tam kupić czy coś wykorzystać, to bardzo chętnie się ich pozbędę. Ale jeszcze powiem, wrócę do tego, dlaczego jakby no GTR-a mamy przegadanego, to jest topowy zestaw, to jest do topowego auta, więc o tym nie mamy co tutaj jakby dopowiadać, bo to jest super, hiper, wiadomo, AP Racing, sama nazwa w sobie. Ale na początku, jak żeśmy budowali treningówkę, to poszliśmy też w wersję Wilwood, bo gdzieś tam jak jeździliśmy wcześniej w Suzuce, to Były Wilwoody, z nimi nie było problemów. I dlatego Wilwoody mamy sześciotłoczkowe z przodu w treningówce i czterotłoczkowe z tyłu. I tutaj mamy zaciski po regeneracji. I one już nie są tak fajnie zoptymalizowane. Nie mają tak wielu otworów. Wagowo wypadają bardzo podobnie. Też, przepraszam, klocek, który jest w tych zaciskach, jest dużo mniejszy. To mamy klocek z zacisku Wilwood, a to mamy, wiadomo, to jest używane, ale chodzi o powierzchnię tarcia. Zobacz, jak przyłożymy sobie, czy to jest, co to jest? Z 40% mniej. Ale to nam wpływa na to, że też efektywność hamowania jest mniejsza przez ten klocek, on też mniej ciepła oddaje. Nie twierdzę, że one są złe, bo nie mieliśmy żadnych problemów z nimi. Wymieniłem wszystkie gumki, spolerowałem delikatnie tłoczki, więc zacisk jest gotowy, on jest super, jest do treningówki, do auta gdzieś tam bardziej track dayowego, ale jeżeli chodzi o performance, AP Racing, masa, wytrzymałość i te sprawy. I co się okazało? Okazało się, że nie możemy założyć do treningu, bo jak już w pierwszych odcinkach mówiłem, naszym takim celem jest, żeby te auta były w miarę zbliżone, że jeżeli coś się stanie, żeby można było pozamieniać. Tarcze są dosyć drogie, one też nie są na półce. W Polsce jest problem z dostępnością takich tarcz. W Anglii też czas oczekiwania czasem się może okazać, że to jest kilka miesięcy, więc zawsze mamy jeden komplet na półce tarcz. Jeżeli będziemy mieli te same tarcze w dwóch autach, to nie potrzebujemy dwóch różnych zestawów, tylko mamy jeden zestaw na półce. Tak samo dzwony, tak żeśmy je przerobili, że pasują naprzód i na tył. I to jest po to, żeby mieć mniej rzeczy jakby na magazynie, żeby być bardziej efektywny, jakby bardziej elastyczny. I nie możemy dać do treningówki tak dużej tarczy 378, bo powierzchnia klocka jest na tyle mała, że nie, weź tutaj zbliż do środka, że nie wykorzystamy całej tarczy.
I też szerokość tarczy nie pozwala nam przyjąć tak dużej tarczy z przodu. Jeszcze jeden aspekt jest taki, że mam nadzieję, że 355 tarcze podejdą nam pod 17, które mamy zimowe, żeby nie trzeba było zacisków przekładać. Ale okazało się, że tutaj pasują prawie idealnie. No, nie wykorzystujemy może 100%, wykorzystujemy 100%, tylko tutaj się okazało tak, że pagidy, które miałem, no też chodźcie, pokażę Wam, bo tutaj jest zlepek różnych aut. Pagidy, które kupiliśmy, różnią się delikatnie od Ferodo. I klocek z Ferodo ma trochę większą powierzchnię. Niby ten sam model. Tu zobaczcie od góry, widzicie? Nawet nie podejdzie ten sam adapter. I jak robiliśmy projekt, zrobiliśmy go na Ferodo, a kupiliśmy pagidy. I się okazało, że musieliśmy troszkę przerobić mocowania. Ale my będziemy jeździli na Ferodo z przodu w treningówce, a Ferodo podchodzi nam całe. Wykorzystuję tutaj całą tarczę. Więc niby ten sam model, inny producent i już się coś tutaj, coś tu się zmienia. Więc jeżeli chodzi o układ hamulcowy, o rzeczy, które znajdują się pod kołem, nie w karoserii, nie w kabinie, to jest wszystko. Później jeszcze pokażę Wam pompy, bo mamy Boscha motorsportowego, mamy pompy AP Racing, Tiltony, wytłumaczę dlaczego w praniu wyszło, że mając ABS potrzebujemy mieć inne pompy. Ale co? Na ten moment to wszystko. Widzicie, nie próżnujemy, ręce są brudne, klocki są brudne, tarcze są brudne, układ hamulcowy zawsze pyli. Widzimy się w następnym odcinku. Przepraszam, że tak mało z budowy auta mogę w tym tygodniu pokazać, ale cały czas walczymy z wiązką. Czekałem na jeszcze jakieś końcówki, więc nie mogłem pogonić tematu, ale mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu będzie można zakręcić silnikiem. Trzymajcie kciuki i do zobaczenia. Cześć!